Po krótkiej przerwie technicznej wracamy. Tamten pierwszy part to niestety musi być pocięte, bo Movie Maker nie przyjmuje filmików z mojego telefonu. Teraz uwaga. Small crackers. Garść tych.
Mocniej, o.
Mam problem z przeciąganiem niestety.
Myszkę masz złą.
Tak, idiotycznie głupią mychę. Nie cierpię jej. Piękne, co?
Ja się kiedyś bawiłam z moimi koleżankami tak, że...
Bardzo ładne. Zaraz wrócę przy kolejnym stanowisku. Były Smoke Cracker, teraz The Groove Rocket. Duża rakieta. I to Speed Groove. Wy nie widzicie, jak się męczę z tym, ale gwarantuję wam, taki jest. Wow, przepiękne. Wracamy do was przy następnej wyrzutni czy czymś. Okej, teraz Jorvik Standard Rocket i znowu męczenie się, próbuję przeciągnąć nie to, co trzeba. Print screen się zrobił. Okej, wracamy przy kolejnej wyrzutni. To będzie Fire Flower of Irene, czyli bardzo ładny kwiatek z ognia.
No.
Głupia mysz.
Jest. Tada!
Piękne, nie sądzicie?
Tajemnica.
Cudowne. Taki kwiatek. Piękny. Szkoda, że tak krótko trwa.
Ty myślisz, że my to wrzucimy na YouTube?
Ostatni rodzaj fajerwerków.
Bum, bum.
Hicks Screamer.
Tak za jeden ten. Za jeden.
Szyling.
Nie w drzewo! Nie w drzewo! <laughs>
Tu właśnie niewiele widać to drzewo, ale tam jest sama chmurka dymu. To już wszystko.
To w drzewo!
Dziękujemy. Teraz oglądajcie, łapkujcie, subskrybujcie.
Tak! Pa!
Za subskrypcję z góry dziękujemy.
Pozdrawiam Amazing Friends Club!
Racja. Pa.
Pa!